Hej, siostra.
Co chcesz, pasztecie?
Nie nazywaj mnie tak.
Bo?
Bo powiem mamie,
No I?
no i będziesz miała karę. Na telefon i nie dostaniesz robuxów hi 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 ha.
Co nie, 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 cofam to, co powiedziałam.
Dobra, dobra.
To co chcesz?
No chciałam się ciebie spytać, czy chcesz na moją grupkę?
Em nie paszteciaro.
Mama!
Y, dobra, dodaj mnie.
Ciupi, ciupi, ciupi.
Kochynie, kto to jest?
Co?
To moja sis.
Hej.
Hej?
Cześć, a może się przedstawimy? Zróbmy face reveal.
Dobrze, dobrze, to zacznij.
Dobra, ja jestem Tokiola i mam osiem lat, to jestem ja.
Może być.
Teraz ja mam na rok imię Max i mam osiem lat, to ja...
Jezu, piękniejszego nie widziałam.
Sorry, ale brzydki.
Ja zostawię bez komentarza.
A ty, Oleńka, nie podskakuj do mojego tak męża, znaczy chłopaka?
Jakiego znowu męża?
Patrycja, zdradzasz mnie?
Tak, bo ona cię zdradza z Tomkiem.
Dobra, ty się brzydulo, ta nie odzywaj, nie wierzę ci.
To nie wiesz, ale później nie żałuj.
Ej, Patrycja, chodź na priv.
Okej.
Czy ty naprawdę zdradzasz Maxa z jakimś Tomkiem?
Wcale, że nie, to Ola chce mi go odebrać.
Serio? To czemu jej nie wywaliłaś z grupy?
Bo ja nie wiedziałam. Dopiero dzisiaj zdałam sobie sprawę, że chce mi odebrać Maxa.
Nie, nie mogę tak tego zostawić. Zaraz tej Olci się pozbędziemy, co za bachor!
Jeju, siostra, dziękuję.
Nie ma za co, kochana. A i jeszcze się spytam, a co chodziło z tym mężem?
Miałam odklejkę.
Okej, chodźmy załatwić tą Olę.
Oki.
Zostaniesz moim chłopakiem. Tylko nie mów tej Patty.
W życiu. A teraz jej wszystko powiem.
Ojej, jak śmiesz mnie zdradzać.
Odczep się od Maxa.
Właśnie ty, głupia, bezczelna brzydulo. Jeszcze dzisiaj mówiła, że jestem brzydki. A teraz co?
Dosłownie, Olciu, powiedz papa wszystkim.
Jeszcze popamiętasz.
Bye bye, Olcia.
Nie, mój Maksiu.
Jupi, dziękuję, że ja wywaliliście. Jesteście super.
Nie ma za co. Ty też jesteś super.
To dzięki mojej siostrze. Sami byśmy nie dali rady z Olką.
Nie ma za co, kochani. Jak będziecie potrzebować pomocy, to możecie na mnie liczyć.
Oki, jeszcze raz dziękujemy.
Tak.
Nie ma za co.